Siemanko widzowie, w tym filmie będzie historia naszego gospodarstwa. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Tutaj macie, jak gospodarstwo wyglądało kiedyś dawniej. Tego spichrza już nie ma, został wywieziony. Tutaj ta stodoła tam, w tych małych drzwiach była obora. Tutaj jest szopy 3, w dużej była 30. Tak teraz wygląda nasze gospodarstwo. W tej stodole wszystko jest pochowane, tylko 30 w tym nowszym garażu. O, w tym widać ją. Tutaj jest obora. W tych małych drzwiach był parnik, teraz taka kuchnia. W tych dużych były, po prawo były świnki, po lewo krowy, znaczy na odwrót. Teraz tam są kury i koty, a po drugiej jest drzewo. Tak dziadek kiedyś orał, wszystko obrabiał koniem wszystko. Zasubskrybujcie kanał. Aż w 2007 kupiliśmy pierwszy ciągnik. Tak wyglądała nasza 30. Znaczy tam podobnie zdjęcie z internetu. Po tygodniu kupiliśmy tą samą sprężynówkę od tego samego pana. Brony dziadek sam zrobił z wujem. To pokonnych jeszcze zrobione. Pług później kupiliśmy. Taki siewnik właśnie. To jest ten siewnik konny. Przerobiony na ciągnik. To taki się kupił 10 lat, ponad 10 lat temu. Już jest sprzedany, pojechał. Taki rozsiewacz też kiedyś kupiliśmy, nadal jest u nas i będzie pewnie do końca. Ten agregat i talerzówkę wtedy tak w tym samym czasie kupiliśmy. Agregat spod Warszawy. No i 2016 kabina do 30. W 2018 nowy koń pociągowy 3512, fajny ciągnik. Nadal jest u nas, no i będzie u nas. Później 2019, koniec roku, przyczepa, samoróbka od fajnego pana kupiona, znaczy zrobił nam. Tu Poznaniak 2020. Tutaj 30 przed remontem tak się prezentowała, tu po remoncie tak wygląda. Tam trochę macie w garażu, jak to wygląda w środku. W tym roku kupiony na początek obsypnik, później rozdrabniacz. Tutaj jak wygląda jakieś siewy, zdjęcie z internetu. Tak teraz u nas wyglądało siewy, troszkę się pozmieniało. No i mam nadzieję, że Wam się taki coś podoba. Zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję. Tak wyglądała orka. Nagranie jest wzięte od Słomka. Tutaj jego tata orał, tam widać go w tle. Tu będzie karta do jego kanału, żeby nie było, że kradnę na przykład albo coś. Mówię, to jest o jego filmie, ale tak wyglądała orka, później wyglądała już z kabiną. Taki sam zestaw nasz. Tego 30 trochę bardziej odrapana była. No tutaj zaraz coś będzie. No tak teraz orka wygląda. Mam nadzieję, że się podoba.
No tutaj już my za sterami, już nie dziadek. No nie tato, tylko my. My teraz działamy tak w polu z tatą. Tak wygląda teraz talerzowanie. Wcześniej była 30 z tą samą talerzówką. Tutaj żniwa tak wyglądało u nas co roku. Jeszcze nie, rok temu kosił jeszcze fachry. No i tak przy talerzowaniu ta 30 się kiedyś instalacja nam zapaliła z dziadkiem. Też było trochę zachodu z tym, jak się zapaliło. No tak fajnie wygląda tutaj zdjęcie moje w tym roku się nauczyłem nagrywać pierwszy raz. No tutaj zdjęcie. To ten farmer przerobił. Tutaj 30 z tą przyczepą jak wygląda. Ten zestaw to jest od już ponad nie wiadomo ile lat. Tutaj 30, tak wyglądał zawsze wykopki u nas. Teraz taki zestaw jeździ w wykopki. O tam widać wóz przy rozsiewaczu kiedyś żniwa jeździła. Krzewniki z wozem, tutaj tak wygląda kiedyś wywożenie obornika. Tutaj teraz tak wygląda. Tamto zdjęcie było z internetu. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Do zobaczenia w następnym filmie.